Nie mówić, że samochód za nami.
Tak, dlatego, że nie... No, dokładnie. Dobra, nie...
Jest.
Mówiłeś coś o mamie, przypomnij mi jeszcze raz.
Pamiętam takie czasy, jak byłem bardzo mały, mama woziła mnie do podstawówki wielką, czerwoną meblościanką na kołach. To było 740 GL, więc do Volvo mam naprawdę duży sentyment i mniej więcej też w tym samym okresie zacząłem interesować się samochodami. Jakby mi ktoś wtedy powiedział, że tak będzie wyglądał w przyszłości model Volvo, za cholerę bym nie uwierzył.
To byś się zdziwił. Ja również pamiętam 740 bardzo dobrze. Mój wujek miał kiedyś taki samochód, chociaż byłem bardzo mały, była końcówka lat 80. Woził mnie tym samochodem 2 czy 3 razy. Strasznie mu go zazdrościłem. Niestety rozbił go o śmieciarkę i niestety zamienił na Ładę 2104, no ale cóż, takie były wtedy czasy. Ale my dzisiaj nie o tym, spotykamy się tutaj dlatego, że jeździliśmy XC90 T6 i chcielibyśmy się podzielić z wami.
Tak jest. To skoro mówimy o tej generacji XC90, to trzeba się obowiązkowo odnieść do generacji poprzedniej. I teraz tamten samochód, jedynej, tamten samochód produkowany przez chyba 12 lat mam wrażenie, więc w cholerę czasu zdążył się już naprawdę bardzo mocno opatrzeć.
Jedynej. 12 lat.
Może on się nie zestarzał w jakiś tam straszny sposób, on nawet dzisiaj wygląda w miarę fajnie, natomiast od początku był dość nijaki, bez charakteru. To ma tego charakteru od cholery. Bo to jak ten samochód wygląda, to jest moim zdaniem coś przeniesamowitego. Masywne linie, agresywny przód, potężny grill, fenomenalne lampy, które nawiązują swoim kształtem do młotu Thora. No, wygląda dla mnie ten samochód obłędnie. Super.
Zgadzam się z tobą, natomiast trzeba wziąć pod uwagę, że Szwedzi bardzo długo projektowali ten samochód i wydali kolosalną ilość pieniędzy. 11 miliardów dolarów. To jest miliardów.
Miliardów.
To jest mniej więcej 11 razy tyle, ile kosztuje zaprojektowanie tej wielkości samochodu u konkurencji.
Ale warto też dodać taką rzecz, że oni projektowali ten model totalnie od podstaw. Wszystko. Płyta podłogowa, zawieszenie, silnik, wygląd zewnętrzny, więc, ale i tak jest to kupa kasy. Kurczę, kupa kasy.
Ja myślę, że chyba warto się przejść i zobaczyć, na co poszły te pieniądze.
Jest zimno, więc idziemy.
Idziemy.
No to teraz wygląd we wnętrzu pojazdu.
We wnętrzu.
Tak jest.
Otwierając drzwi do naszych nozdrzy, od razu dociera piękny zapach skóry. Naprawdę, siedząc tutaj, czujemy się jak w czymś zupełnie wyjątkowym.
Tak jest.
Jest luksusowo, czuć to i tak naprawdę, tak jak żeśmy już o tym rozmawiali wcześniej, to wnętrze niczego nie udaje. Zgodzisz się ze mną.
Tak jest. To są właśnie główne moje takie spostrzeżenia. Od samego początku, jak człowiek tutaj wsiada i posiedzi dosłownie kilka minut. Kilka minut w zupełności wystarczy, aby zrozumieć, że to wnętrze nie udaje absolutnie niczego. To, co jest aluminium, w istocie tym aluminium jest. Nie żadnym tanim plastikiem szczotkowanym, który tylko tak wygląda. To, co jest skórą, jest naprawdę mięciutką, pachnącą, świetnie wyszytą skórą, pięknie poprowadzone nicie, naprawdę, no całe to wnętrze jest fenomenalne.
To prawda. To, co jest plastikiem, też nie skrzypi.
Jest dobrym plastikiem, jest naprawdę dobrym plastikiem.
Jest dobrym plastikiem.
Także no, jak najbardziej. Bardzo mi się podoba tutaj w środku, w tym samochodzie.
Tu nawet gdybyśmy się jakoś bardzo wysilili, spróbowali gdzieś odnaleźć jakieś miejsca, w których coś skrzypnie albo wyda dźwięk, który byłby no nie.
No prosty test, tak? Chwytam za drzwi, szarpię, absolutnie się nie dzieje nic. Także cały ten kokpit naprawdę robi robotę. I projekt. Mi na przykład on się bardzo podoba. To jak bardzo minimalistyczny, taki skandynawski nawet.
No jest minimalistyczny. To jest też odejście od tego, do czego Volvo nas przez lata przyzwyczajało, czyli do dużej ilości przycisków na desce rozdzielczej, gdzie mieliśmy nawet niedawno u nas na MotoPodPrąd mieliśmy S60 z pakietem Polestar podwyższającym moc. Tam nadal, to jest jeszcze ciągle produkowany samochód, prawda? Nadal tych przycisków jest dużo, są przyciski konsola, dokładnie, możemy wybierać numery telefonu poprzez przyciski, gdzie każdy numer ma swój osobny przycisk, nie każdemu się to podoba, było tego zawsze dużo, natomiast nigdy nie można było narzekać na brak przejrzystości.
Cała konsola upstrzona tymi przyciskami.
Tutaj Volvo zmieniło to całkowicie o 180 stopni, jest nowocześnie.
No właśnie, właśnie. I teraz tutaj mnie interesuje twoje zdanie, bo wsiadasz do środka i pierwsze, co się rzuca w oczy, to jest wielki tablet. Nie ma praktycznie żadnych tutaj guzików i to jest najbardziej, nazwijmy to, kontrowersyjny zabieg w całym wnętrzu.
Jasne, obawiałem się trochę tego tabletu, dlatego że... Tabletu czy tableta?
Tabletu.
Tabletu.
Zobaczymy. <laughs> Mamy dwie wersje. No okej, idziemy dalej.
Obawiałem się tego tabletu, bo ja nie lubię ekranów dotykowych. Przyzwyczaiłem się do przycisków i wydaje mi się, że przyciski wcale nie są złym rozwiązaniem nawet w nowoczesnych samochodach. Natomiast muszę Ci powiedzieć, że jeżeli chodzi o ekran dotykowy Volvo, dość szybko zrozumiałem, na czym to wszystko polega, gdzie zmieniam konkretne funkcje. W zasadzie wszystko, co w środku Volvo się znajduje, obsłużymy tym tabletem. Do tego jest on dotykowy, można wszystko przesuwać, W górę, w dół, na boki. Opcji jest bardzo dużo, tak naprawdę gdyby się chciało wydobyć z tego wszystko, to pewnie trzeba byłoby troszeczkę posiedzieć z książką obsługi, czego z reguły nie robimy, bo nie ma na to czasu, bo po co? Natomiast dla kogoś, dla nawet laika, który ma smartfona, obsługa tego nie będzie...
Jest intuicyjny, jest naprawdę intuicyjny. Natomiast tak, trzeba to rozgryźć, bo wiele opcji jest poukrywanych. To jest to, o czym mówiłeś. Można przesuwać w lewo, w prawo, ale i w górę, i w dół, więc jedna z wad tego samochodu, o której chciałem powiedzieć, w istocie okazała się nie być wadą, bo jednak gdzieś tam w ustawieniach to było ukryte i można to było zmienić, ale o tym później. Co do jeszcze wnętrza. Naprawdę tutaj czuć premium. I gdzie? W detalach. Nie wiem, czy zwróciłeś uwagę, ale detale tego wnętrza, te smaczki, takie drobne szczegóły, to dla mnie robi największą robotę. Kurczę, pokrętło, które służy nam, aby uruchomić silnik. Tutaj taki śmieszny wałek z aluminium do zmiany trybów prowadzenia. Nawet klamki w drzwiach, które moim zdaniem są tak kosmicznie wyprofilowane. Z tych 11 miliardów, jeżeli tutaj nawet na to poszło, nie wiem, 10 milionów dolarów, to uważam, było warto. No,
No, dodajmy do tego bardzo miękką skórę. Wszędzie, gdzie się nie dotkniemy, ta skóra jest naprawdę jedwabiście miękka, przyjemna w dotyku i nawet zapach tej skóry pozostaje na rękach.
tak jest.
To samo, jeżeli mówimy o panelach bocznych. Tutaj kamera tego pewnie nie widzi, natomiast boki mamy wykonane takie płynne przejście głośnika w taką aluminiową płachtę, która jest pięknie wymodelowana, obszyta skórą. No, wygląda to fenomenalnie, naprawdę chylę czoła, dlatego że nie wszystkie marki premium, także te, które słyną z tego, że od lat produkują samochody z wyższej półki, potrafią tak dobrze wykończyć wnętrze. To jest naprawdę olbrzymia zaleta tego samochodu.
Tak jest.
Natomiast ja bym chciał jeszcze wrócić na chwilę do tego tabletu. Producenci próbują nas przekonać do tego, że zastosowanie takiego ekranu jest zabiegiem właśnie takim premium, że oni idą z duchem czasu, że to zmieniają, ale tak naprawdę wyprodukowanie takiego ekranu jest dużo tańsze niż wyprodukowanie przycisków.
Jest tańsze. Jasne, że tak.
Tutaj nie chodzi w żaden sposób o to, żeby podkreślać to premium, tylko tak naprawdę, żeby oszczędzić pieniądze. No niestety tak już jest, że musimy się do tego przyzwyczaić.
No i tutaj myślę, możemy postawić chyba kropkę, jeżeli chodzi o opis samochodu i na zewnątrz, i w środku.
Zdecydowanie.
Przejdźmy do tego, co jest bardzo istotne w przypadku XC90, czyli prowadzenie tego samochodu. To Ci oddam głos na początek.
Powiem szczerze, że po pierwszych 20 minutach jazdy tym samochodem byłem naprawdę zdumiony. Ta szóstka prowadzi się jak po sznurku. Zresztą zauważ, że wszystkie szybko pokonywane zakręty, ostre wejścia, przyspieszenia. Ten samochód całkowicie nie jest intuicyjny i nie daje się wyprowadzić z równowagi.
Ja powiem takie coś. I przepraszam z góry, albo bez przepraszania. Nie będę przepraszał. Wiem, że się często odwołuję do BMW, tak, lubię tę markę i złożyło się tak w moim życiu, że kilkoma już się przejechałem.
Miałem przyjemność przejażdżki X6, nową, drugiej generacji. I tamto auto prowadziło się naprawdę świetnie, po prostu rewelacyjnie. I nie powiem, że XC90 prowadzi się lepiej, ale różnica jest tak subtelna, że to chyba dla Volvo jest największy komplement. Biorąc pod uwagę, że ten samochód waży ponad 2 tony, z nami to już naprawdę 2 tony z ładnym hakiem, no po prostu trzyma się drogi świetnie, zero przechyłów nadwozia, można naprawdę dynamicznie wejść w zakręt, to auto się pięknie składa, więc no jestem bardzo pozytywnie zdziwiony.
Powiem Ci jeszcze, że Ty jeździłeś X6, ja co prawda X6 nie miałem okazji jeździć, ale w zeszłym roku testowałem X5 40D. No co prawda diesel, tu mamy benzynę, więc, ale porównanie myślę o tyle zasadne, że jednak jest to najbliższa konkurencja i powiem Ci szczerze, że X5 wydaje mi się o ten milimetr jednak w tym momencie za Volvo, naprawdę, więc niech to będzie jeszcze większy komplement dla Szwedów.
No to w takim razie, jak silnik w tym wszystkim tutaj się nam wyłania?
No tutaj mamy coś zupełnie nowego. Polityka Szwedów jest niestety taka, że zrezygnowano ze wszystkich 5, 6 i 8 cylindrówek i zastąpiono je rodziną czterocylindrowych, dwulitrowych silników, zarówno w dieslach, jak i benzynach. Także w XC90 innego silnika niż dwulitrowy nie dostaniecie. I to zarówno w wersji T8, która ma przeszło 400 koni, z czego 320 jest generowane przez silnik benzynowy i 80 przez...
80 wspartych elektrycznie.
Tutaj mamy tylko 320 albo aż 320 koni. Biorąc pod uwagę dwulitrowy motor 320 koni, jest to absurdalna moc.
Wyżyłowany konkretnie motor.
Mamy tutaj turbinę, mamy tutaj kompresor, więc ta moc jest zarówno od dołu, jak i w momencie, kiedy już czujemy, że ten samochód coraz bardziej walczy z oporem powietrza, a turbina wchodzi do gry wcześniej, kompresor odpowiednio też ciągnie ten silnik i słychać naprawdę nawet całkiem przyzwoity dźwięk. Ja Ci powiem, że obawiałem się, że to będzie gorzej brzmiało.
Jak odkurzacz, nie? To jest taki mankament chyba, no może nie wszystkich, w większości silników czterocylindrowych, bo tutaj można się współczesnych, tak.
Ale to większy... Współczesnych jeszcze do tego dodajmy, bo jeszcze kilka lat temu te silniki czterocylindrowe, jeżeli miały do tego dostrojony dobrze układ wydechowy, brzmiały przyzwoicie. Natomiast w tym momencie zawsze pojawia się pytanie o długowieczność takiego silnika. No, wydaje mi się, że 200-300 tysięcy to może być dla niego maksimum.
Myślę 300 max, absolutnie.
300 max.
No chyba że ktoś będzie bardzo dbał. No, z drugiej strony, kto wie, kurczę, może ten silnik faktycznie wytrzyma. To, co warto podkreślić, to to, że po przejęciu Volvo przez Chińczyków polityka marki troszeczkę się zmieniła, bo Volvo brało silniki od innych koncernów, od innych marek. W tej chwili postawiono na to, że na nowo Szwedzi zaczynają wkładać do swoich samochodów swoje własne autorskie silniki. No, szwedzka stal, jak to <laughs> mówią, może wytrzyma. Należy moim zdaniem, nie wiem, no, patrzeć optymistycznie w przyszłość. Skoro wydali tyle pieniędzy na zaprojektowanie tego samochodu, to może jakaś część tego budżetu poszła na to, aby opracować silnik, który wytrzyma przy takim wyżyłowaniu taki przebieg.
Pytanie też jest takie, Czy współczesny klient w ogóle oczekuje tego, żeby samochód był długowieczny?
Dokładnie, dokładnie.
Troszeczkę się już zmieniło. No i niestety mamy też ekologię, która z roku na rok coraz mocniej, coraz ostrzej, coraz mocniej naciska na tą motoryzację prawdziwą i niestety mocno nadeptuje jej już na pięty.
Ostrzej wchodzi, tak, ingeruje. Niestety. A sporo w tym hipokryzji. Może kiedyś o tym pogadamy w jakimś blogu, jak sobie usiądziemy, bo to jest temat na zupełnie inną opowieść. Ja od siebie dodam co do tego silnika. Bardzo mi się podoba jego kultura pracy. To jak ten silnik bez zająknięcia reaguje praktycznie na każde polecenia kierowcy. Chcemy jechać spokojnie, powolutku, bardzo fajnie. Chcemy depnąć, to auto naprawdę, naprawdę przyzwoicie się zbiera. Tutaj jeszcze dopowiem, zapomnijcie o jakimkolwiek wgniataniu w fotel. Tutaj, żeby wszyscy mnie dobrze zrozumieli, on ma te 6,5 sekundy, tyle ile?
6,5 sekundy.
6,5 sekundy, bo żeśmy to sprawdzali. Naprawdę w 6,5 sekundy idzie od zera do setki, ale wielkość tego samochodu, to jak wysoko się tutaj siedzi i to jak bardzo płynnie ten silnik przekazuje moc. Tutaj nie ma żadnych szarpnięć, nic z tych rzeczy. To jest jednostajne wgniecenie, lekkie fotel, a później już człowiek zauważa, że coraz szybciej za oknem przemieszcza się krajobraz. Bardzo fajny silnik.
Powiedzieliśmy o silniku, więc myślę, że warto powiedzieć o skrzyni biegów. Mamy tutaj ośmiobiegowy automat, natomiast żeby była jasność, to nie jest skrzynia dwusprzęgłowa. To jest jednosprzęgłowy automat. Skrzynia jest produkcji japońskiej, dostarczana Volvo. I powiem szczerze, że na początku myślałem, że tu jednak mamy dwa sprzęgła, bo zmiana tych biegów jest naprawdę przyzwoita.
Jest lepiej niż przyzwoicie. To też biorąc pod uwagę charakter całego samochodu, no nikt nie oczekuje od dwutonowego auta, który jest no tam terenówką, tak, w dużym cudzysłowie, nikt nie oczekuje sportowych osiągów. Natomiast ja w ogóle nie rozumiem, teraz się ostatnio zrobił jakiś straszny trend na te skrzynie dwusprzęgłowe, a dość często się okazuje, że tych skrzyń dwusprzęgłowych nie ma, że są zwykłe, normalne, jednosprzęgłowe automaty. Znowu będę się posiłkował BMW. Jeździłem tą X6 i zostałem poinformowany w salonie, że tam jest skrzynia dwusprzęgłowa, a się okazało, że nie.
Ludzie nawet nie wiedzą, co sprzedają.
No ja byłem święcie przekonany, że jeżdżę samochodem ze skrzynią dwusprzęgłową, a nie, po prostu. Dwusprzęgłówki są tylko w M-kach, jeżeli
Tak, dwusprzęgłówki są w M-kach, natomiast jeżeli chodzi o skrzynię ZF BMW 8-biegową, jest to skrzynia jednosprzęgłowa. I tutaj muszę powiedzieć, bo jak już powiedzieliśmy przy prowadzeniu, że Volvo może minimalnie góruje nad BMW, tak jeżeli chodzi o skrzynię biegów, mimo wszystko eksperci w ZF-ie zrobili to minimalnie lepiej, natomiast różnice są tak niezauważalne, że musiałbym się już mocno czepiać, żeby uznać, a nie chcę się jakoś czepiać do tego, nie chcę się jakoś przyczepiać do tego samochodu, nie umiem, nie wiem, jak tobie to wychodzi.
czepiać, ewidentnie czepiać. No też nie, też nie. Ja generalnie Tyle, ile przejechałem tym samochodem, tak? Mamy go od kilku dni
A przejechaliśmy nim już 600 km na tą chwilę.
i wychodzi obronną ręką, bez dwóch zdań, ale o tym w podsumowaniu jeszcze.
No dobrze, no ale skoro się nie chcemy czepiać, ale jednak chyba się trzeba do czegoś przyczepić, no bo tego chyba od nas też wymagają widzowie.
A musimy, <laughs> a musimy.
Więc cóż, jakie widzisz wady tego samochodu? Znajdź chociaż jedną, może dwie.
Nie chcę, ale muszę. Jest kilka mankamentów. Jest kilka mankamentów.
O, jest kilka, czyli jednak.
Jest kilka mankamentów, drobiazgów.
No dobrze. Też coś znalazłem.
Pierwsza rzecz. Nie podoba mi się to, że przy wrzucaniu wstecznego biegu zawsze lusterko schodzi mi w dół, bo nie zawsze muszę widzieć ten krawężnik do ciężkiej cholery.
Tu cię uspokoję, prawdopodobnie
Da się to...
jeździ się przyjemnie, nie będziemy się bawić tabletem.
Tak jest, gdzieś to się na pewno da ustawić.
Gdzieś to się na pewno da ustawić.
Drugą wadą, i jeszcze do wczoraj byłem święcie przekonany, że będę mógł o tym powiedzieć i zupełnie uczciwie skrytykować ten samochód. System audio, Bowers & Wilkins. Droga opcja, prawie 15 tysięcy złotych za system audio. I byłem dość mocno zbulwersowany tym systemem. Nawet wpadłem na pomysł, zróbmy odcinek i może kiedyś to zrobimy. Porównanie fabrycznych systemów audio premium z takimi, jakie za identyczne pieniądze możemy sobie zamontować w jakimś profesjonalnym serwisie car audio. Więc na mnie ten system naprawdę wrażenia nie zrobił. Dlaczego? Bo software całego systemu całkowicie mi nie odpowiadał. Mamy dwa odgórne presety. Jeden z nich nazywa się Studio, które jest bardzo wytłumione, dźwięk jest bardzo punktowy. Drugim jest Filharmonia Orkiestry Symfonicznej w Göteborgu. I tam z kolei ten dźwięk jest za bardzo przestrzenny. Można się bawić jakąś tam...
Myślisz, że na to poszło te 11 miliardów? Budowali tą filharmonię?
Myślę, że tak. Myślę, że tak, bo naprawdę, słuchaj, no czuję się jak w Filharmonii.
To jest dobry trop.
Trzeba by było pojechać do Göteborgu i...
<laughs> Natomiast chcę zauważyć, że ty cały czas mówisz w czasie przeszłym.
Tak, bo teraz byłem święcie przekonany, brakowało mi czego? Brakowało mi equalizerów, żebym każde pasmo, każde tony mógł ustawiać sobie zupełnie osobno. Co jakby zauważyłem, to to, że to audio ma kosmiczny potencjał, że te głośniki potrafią zagrać takie basy, tak zagrać średnie i wysokie, ale nie mogłem znaleźć tego złotego środka. I co? Okazało się, że wszystko się dało, trzeba było dłużej pogrzebać w tym tablecie, są equalizery, można każde pasmo ustawiać zupełnie osobno i to audio robi robotę fenomenalnie, po prostu.
Wszystko się da ustawić. Wiem, dzisiaj siedziałeś godzinę, nie mogłem cię z tego samochodu wyprosić.
No bo uwielbiam dobre audio, po prostu to jak te głośniki grają, warte każdej złotówki. Kiedyś porównamy 15 tysięcy.
A ile kosztowały?
Warte 15 tysięcy złotych. Spokojnie, naprawdę.
I ty to mówisz. I naprawdę to powiedziałeś. No dobrze.
24 lata, nie, warte każdej złotówki.
No dobrze, ale mieliśmy mówić o wadach.
No więc to nie jest wada. Kolejne.
Z jednej strony fajny wygląd samochodu, ale progi są niezasłonięte. Jak pojeździmy gdzieś w offroadzie, a pojeździliśmy, strasznie sobie wczoraj upieprzyłem spodnie. Ale no mówię, samochód fajnie dzięki temu wygląda, więc też się nie będę czepiał. Dlatego jedyna rzecz, skrzynia biegów. Nic więcej nie mogę o tym samochodzie złego powiedzieć. Sorry.
Ale to też nie jest jakaś wada.
Nie.
Ta skrzynia jest w sumie przyzwoita.
No to jak taki mądry jesteś, to ty szukaj wad.
Słuchaj, przyczepiłbym się bardziej do tego silnika, jeżeli chodzi o jego produktywność w tym samochodzie. Chodzi mi o to, że on ma 320 koni, 2 litry pojemności, ok. Wobec tego powinien spalać przyzwoite ilości paliwa? No powinien.
Tak. Powinien. A nie.
Ten samochód, no mnie się przynajmniej nie udało, nie wiem jak tobie, ale cały czas 13,7, 13,8, 14 litrów przy jeździe w trybie eko, no to jest troszeczkę za dużo.
Trochę za dużo. I teraz w ogóle winna jest moim zdaniem cała ekologia. Inny temat, znaczy inny temat na inną rozmowę, ale badanie samochodów w laboratoriach, gdzie stawia się je na hamowni bez oporów powietrza, to jest całkowity bezsens. Najlepszy wynik, jaki osiągnąłem, to było 8,8 litra na 100 km. I powiem wam jedno, to jest mordęga, tak się nie da jeździć po prostu. No jaki jest sens kupowania samochodu, który ma 320 koni i pod pedał gazu wkładamy sobie cegłę? No muskałem po prostu ledwo co. I to jest całkowicie bez sensu.
I właśnie teraz tutaj jeszcze wrócę do tego, dlaczego uważam to nadal za wadę. Wspomnę też o hybrydzie, którą wybrałbym, rezygnując nawet z części wyposażenia, które tutaj mamy. Ona też spalała mi o te 2-3 litry mniej na każde 100 km i ja byłem tym zdumiony, 400 koni. Więc jeżeli ja mam znaleźć jakąś wadę, no to niestety tylko ten silnik, bo skrzynia, no ciężko jest jej tak naprawdę coś zarzucić w aucie tego typu.
Tak jest. Ale na koniec właśnie, pojechaliśmy nim w teren.
Tak, pojechaliśmy nim teren, ale odważyliśmy się.
Odważyliśmy się.
No i
I daje radę.
ja byłem zszokowany. Ten samochód po prostu, mimo tego, że jego napęd 4x4 oparty jest o sprzęgło Haldex piątej generacji, dołącza się niezauważalnie i działa naprawdę, powiedziałbym szczerze, fenomenalnie. Znaczy, użyję tego słowa, nie boję się. Jeździłem w swoim życiu dużo terenówkami, miałem Land Rovera Discovery, jeździłem długo Suzuki Samurajem i ja niczego więcej od XC90 w tej kwestii bym nie wymagał. Zgodzisz się chyba ze mną, to nie jest, to jest bulwarówka, ale jeżeli zjedziemy nią z twardego gruntu, jeżeli pozwolimy sobie nią wjechać na pole, gdzieś nad rzekę, przejechać przez las, ona nas zupełnie nie zaskoczy.
Pełna zgoda. Pełna zgoda. To się wybroni. To się wybroni. Podjechaliśmy pod naprawdę całkiem sporą górę piachu, wjeżdżaliśmy w błoto.
No myślę, że 40% takiego wzniesienia było.
Odpadło. Tak, a 40%, 50% innych samochodów, myślę, by odpadło, zakopałoby się w 100%, więc daję radę. No to w takim razie, na sam koniec, Postarajmy się to jakoś zebrać do kupy. Ile dajesz punktów i czy byś kupił?
Jasne. Przede wszystkim cena tego samochodu. Egzemplarz, którym jedziemy, kosztuje 405 tysięcy złotych.
I tu nie będę się dziwił. Tu nie będę się bulwersował.
No chyba nie ma sensu, biorąc pod uwagę, że mamy tu praktycznie wszystko. Nie, nie mamy tu praktycznie wszystkiego, mamy tu po prostu wszystko, co tylko można sobie wymarzyć, co tylko wymyślili inżynierowie.
Full wypas.
Full wypas całkowicie. Tutaj jakby za 405 tysięcy otrzymujemy szybki, duży, zwrotny, świetnie się prowadzący, pięknie w środku pachnący samochód.
I pięknie wyglądający.
I pięknie wyglądający. Ja mu daję 9. Ten punkt odbieram, no bo jednak ta skrzynia mogłaby być delikatnie lepsza, ale to są niuanse. Tak naprawdę dążenie do tego, żeby ona była tak szybka jak BMW, nie ma sensu, nie ma sensu.
Chyba nie ma sensu. Nie ma sensu.
Tutaj niczego bym też inżynierom w Volvo nie podpowiadał. Niech to zostanie tak, jak jest. Natomiast dam mu też ten punkt mniej za silnik, który mnie nie do końca przekonał. To znaczy, ja bym oczekiwał tutaj pod maską jednak mocnego diesla bądź hybrydę. Powtórzę się jeszcze raz.
No to moja ocena. Po pierwsze, żeby była jasność, ja nie przepadam za suwami. Z kilku powodów. Nie lubię siedzieć wysoko, nie lubię tak wielkich samochodów i jestem jeszcze zdecydowanie, tak samo ty, za młody, żeby w takim samochodzie siedzieć i wyglądać w nim.
Dziękuję, że zauważyłeś, że jeszcze jestem młody.
I wyglądać w nim dobrze. I wyglądać w nim dobrze. To jest samochód dla, powiedzmy uczciwie, dorosłego faceta, który osiągnął w życiu sukces, jest w wieku mniej więcej tam 45-55 lat. W takim samochodzie będzie wyglądał naprawdę w porządku. Ale ta terenówka, to Volvo, bardzo mi się podoba. Kurczę, nie jestem w stanie się tutaj naprawdę do czegokolwiek przyczepić. Tak samo jak ty, no, skrzynia biegów w zasadzie jest jedyną wadą, nie wadą. No, naprawdę musiałbym się przypieprzać już na siłę. Ja daję 8,5. 8,5, ale dlatego, że po prostu za suwami nie przepadam.
Po raz kolejny chcę, żebyś o pół punktu po prostu bardziej surowy.
Dobra, 9. Nie, daję 9, naprawdę, zmieniam, daję 9. Tutaj w montażu, pum, ma być dziewiątka. Naprawdę świetny samochód. Cholernie mi się to Volvo podoba.
Czyli jesteśmy zgodni.
Jesteśmy zgodni. Myślę, że będziemy się z Wami żegnać z wnętrza naprawdę udanego samochodu. Oby Volvo tak trzymało. Raczej już w tej chwili możemy być spokojni, scenariusz Saaba ich nie spotka. Natomiast idźcie dalej tą drogą, bo samochód jest super.
Jestem przekonany.
Jeżeli Wam się podobało, koniecznie subskrybujcie kanał, zaglądajcie na stronę MotoPodPrąd, na profil Adama na Facebooku, rewelacyjne zdjęcia samochodów i do zobaczenia w następnym odcinku.
Trzymajcie się.
Jeszcze a propos systemu, właśnie, no bo szwedzki samochód Volvo, więc bezpieczeństwo, etc. Tutaj marka jak najbardziej dalej trzyma poziom, by nie powiedzieć, jest niekwestionowanym liderem. To, co się w tym samochodzie dzieje, ile tutaj jest elektroniki, która pasywnie, aktywnie ma nas ustrzec przed wypadkiem, kolizją, ten samochód naprawdę zrobi wszystko, żeby w razie tego najgorszego scenariusza, żeby kierowca i pasażerowie wyszli z opresji cało. Nie wiem, ile w tym jest prawdy, podobno Volvo założyło sobie, że za ileś tam lat w ich samochodzie nie ma ginąć żaden człowiek. Że systemy bezpieczeństwa mają być tak daleko posunięte, radary, kamery, że samochód będzie wykrywał zagrożenie z gigantycznym wyprzedzeniem wtedy, kiedy kierowca nie zdaje sobie sprawy. Postanowiłem się, jeszcze tylko skończę, podroczyć z tym samochodem, co zresztą na samym początku widzieliście, trwało to chwilę, ledwie moment, natomiast gdy to auto wyczuwa poślizg i nieuchronnie zbliżający się wypadek, to jak ściska pasy bezpieczeństwa, to jak wgniata nas w fotel i przygotowuje na to, że zaraz będziemy brali udział w kolizji, naprawdę robi to niesamowite wrażenie. Niesamowite. Ja czasami żałuję, że się nie urodziłem, nie wiem, 30 lat temu.
Ja się niestety urodziłem 30 lat temu.
Poważnie. 40. <laughs> Okej, 40.
<laughs>